No i tutaj jeszcze przed rozpoczęciem filmu chciałem wam powiedzieć, żebyście koniecznie wpadali do Goofiego. Link do jego kanału w opisie, bo też on tutaj dużo rzeczy zrobił z tych grafik, które zobaczycie w późniejszych, w późniejszym czasie. I wpadajcie na, do jego na kanał i zostawiajcie subskrypcję. I zapraszam do oglądania. Cześć, siemanko, jestem Marcin, witam w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę wam moją paczkę montażysty razem robioną z Goofym. W sumie to nie jest paczka montażysty, tak tylko montażysty, plus są też tam jakieś grafiki, green screen, w sumie to jest do montażu, ale są też fajne piosenki na donate, może niektóre, także zapraszam do oglądania. Także słuchajcie, na sam początek pokażę wam, jak odblokować całą paczkę, ponieważ wiele osób tego nie umie zrobić, no także ja tutaj dzisiaj wyjątkowo wam pomogę, także wchodzicie w link, który jest w opisie, no wiadomo, że tak trzeba wejść. Tutaj wyświetla wam się taka strona i klikacie tutaj, weź mnie. Czekacie następnie. Subskrybujecie te dwa kanały, czyli wchodzicie tutaj, klikacie subskrybuj i już wam zaliczę. Klik, wchodzicie tutaj, klikacie subskrybuj, też wam zaliczę. Następnie odblokowujecie i klikacie uzyskać link. No i przekierowywuję was na taką stronę. Tutaj klikacie prawym, pobierz, no i w sumie to tyle, także yy, przechodzimy do drugiej części odcinka. Także słuchajcie, yy, teraz w sumie pokażę wam kilka efektów yy, z tej całej paczki, bo nie ma sensu, potem wam zrobię po prostu timelapsa, jak to wszystko mniej więcej przewijam, także teraz zobaczcie sobie. Yy, przykładową piosenkę wam włączę, nie wiem, na przykład mm, no na przykład taką, co to jest?
Yeah, yeah, yeah.
O, taką piosenkę na pewno y, kojarzycie, także no po prostu to są różne piosenki, yy, nie wiem, jest w sumie pokażę wam ten moment, który pewnie znacie, czekajcie. O, ten pewnie. Ten pewnie, także patrzcie, na przykład coś takiego. Także no, ale jeszcze jest jedna taka fajna piosenka. Ale no generalnie są różne piosenki, no nie wiem, co tu jeszcze jest. Coś takiego. Też pewnie kojarzycie, także różne piosenki są fajne. No i teraz słuchajcie, w sumie jedynie jeszcze w sumie to mogę wam pokazać. Tak, do streamów macie, tylko zaraz zaczynamy, bo macie takie, yy, które akurat ja nie używam, oraz takie, które ja używam na streamach, jeśli ktoś jest, to pewnie znacie. Yy, dobrze, tutaj to jest tyle. I teraz grafiki. I tak, wszystko jest oczywiście w P S D, yy, i są dwie grafiki. Jest jedna taka Yy, plus jest jeszcze jedna taka. Także oczywiście ten tekst możecie sobie zmienić. Ja wam w sumie yy, poka- no bo dobra, po co mam pokazać? Dobrze, dalej są green screeny, które zaraz wam pokażę. W sensie mniej więcej wiecie, no typu takie error czy coś. Coś takiego albo coś takiego, nie wiem. Lub coś takiego. Takiego. Generalnie wszystkie takie najbardziej używane yy, green screen. Dalej są jeszcze wstawki. Yy, nie pokażę wam wszystkich, ale no na pewno wiecie, o co chodzi. Yy, może pokażę wam dwie takie najbardziej, że tak powiem, no nieważne, ale takie najbardziej pewnie wykorzystywane, także patrzcie, na przykład coś takiego. No. Yy, taka na przykład też. No i z mojej w sumie takiej bardziej, co wszystko ja wybieram, znalazłem, bo w sumie większość ja robiłem, Goofy robił tylko większość grafik, ale też mu bardzo dziękuję, także macie tutaj save'y wszystkiego oczywiście i teraz macie tutaj miniaturki. No to tu jest jeszcze jedno z customów Fortnite. Yy, tutaj jest grafiki za darmo. Miniaturka live, też mi się podoba, w sumie mogę ją zacząć używać. To jest druga miniaturka na live'a. I jest jeszcze ocenianie i promowanie, i, promowanie i ocenianie kanałów. No i w sumie to z Goofiego miniaturek tyle. Dalej są overlaye. One tutaj coś się w nich rusza czy coś, ale nie będę wam włączał, bo tutaj tak będzie ścinać, bo na tym QuickTime zawsze ścina, ale no w sumie, w sensie jest to, o w sumie nie, no tak to nie otworzę. Ale generalnie jest tak, na ekran, taki to jest troszkę podobny do Nestera, w sumie nawet, no, to, no <laughs> powiem tak, troszkę jest zmieniony, ale bardzo podobny do Nestera. Tu jest taki na ekran, tu jest na kamerkę, bo bez tej ramki. Yy, tutaj mamy na nagrody oraz na one. Także no. Yy, dalej są pliki do animacji, to tutaj to musicie znaleźć. Tutaj macie jakby co, yy, taki też tekst tutaj. Yy, także no to tutaj też dla was do pomocy. Yy, jeszcze macie przejście darmowe, ale czemu tego przejścia tu nie ma? Nie wiem, to jeszcze w paczce już na pewno się znajduje to przejście. Albo w sumie.
Nie wiem, yy, nie wiem, chyba tego przejścia jednak nie ma. Ono będzie w paczce, ale jego nie, nie ma tam nic. Yy, sceny są też, koniec live, też takie animowane, tutaj się coś rusza, tekst się tak powiększa, zmniejsza, zaraz wracam i zaraz zaczynamy. Wszystko jest oczywiście w Photoshopie. Yy, no i w sumie to tyle z tej paczki. Teraz wam, yy, jeszcze tutaj są tak, efekty dźwiękowe, to tylko jest jeden w sumie. Yy, nie wiem, to jest pisanie klawiatury. Coś takiego. Jeszcze są efekty wizualne, to pewnie kojarzycie z moich streamów. Taki bananek, który sobie się rusza. Na y, lornetka jest, y, takie no, taki jak, no ten taki, że no next po prostu. Y, momencik, nie czemu to się nie otwiera. O, aha, to jest w tym w ogóle. Y, takie coś. O. Y, dalej są obramowania, jak wiecie o co chodzi. To już są reszta dla was wszystko. No i w sumie to chyba by było tyle. Bardzo dziękuję każdemu, kto pobierze paczkę. Możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba. No i do następnego odcinka. Cześć!